Obraz grozy wojny, obraz potęgi artylerii. Po tych 3 dniach walk 19. Pułk Piechoty uzyskał wsparcie. Ale pomimo tego wsparcia, pomimo dotarcia do sił polskich 24. Pułku Piechoty, w boju spotkaniowym z niemieckim 8. Pułkiem obie strony poniosły znaczne straty. Broniący wzgórz na południowym skraju lasu w rejonie dworu Łąck 3. Batalion 19. Pułku Piechoty został praktycznie rozbity. Ale mimo to 19 września po północy ruszyło kolejne natarcie polskiej piechoty. Z marszu zaatakowano pozycje niemieckie. Próby wyparcia Niemców za Wisłę prowadzone było do oporu. Starano się kolejnymi natarciami odepchnąć, odrzucić Niemców do rzeki.
Próby te nie pozwoliły jednak zlikwidować niemieckiego przyczółka. Niemcy zdołali utrzymać mały przyczółek i przerzucić na południowy brzeg kolejne siły. 15 września oddziały polskie stoczyły najcięższą walkę o Radziwie. Wsparte dobrze przygotowanym ogniem artylerii zepchnęły Niemców. Ale silny ogień nieprzyjaciela od czoła i kontratak niemieckiej piechoty zmusił Polaków do wycofania się na skraj lasów łąckich. Zmęczone i wykrwawione trzydniową, nieprzerwaną walką oddziały poniosły znaczne straty. 19. Pułk Piechoty, który nieprzerwanie od początku uczestniczył w tym starciu, został zdziesiątkowany. Praktycznie liczebność pułku zmalała do jednego batalionu. Bardzo odczuwalny był brak środków medycznych, zaczęło brakować amunicji, były też trudności w zaopatrzeniu w żywność. Żołnierze byli wyczerpani i wykrwawieni. Gdy 16 września załamał się front polski nad Bzurą, zdziesiątkowany 19. Pułk Piechoty odszedł ze swoich pozycji. Resztki pułku cofające się zostały dodatkowo rozbite przez ataki niemieckiego lotnictwa. 19. Pułk Piechoty Odsieczy Lwowa przestał praktycznie istnieć. Jedynie małe grupy żołnierzy zdołały przedrzeć się do Warszawy i tam uczestniczyły w obronie miasta. Choć polskie kontrnatarcie pod Płockiem nie zakończyło się sukcesem, jednak zdecydowanie ten polski opór uniemożliwił trzeciej dywizji niemieckiej rozwinięcie operacji bojowej i ten polski opór odegrał znaczącą rolę osłonową dla całej bitwy nad Bzurą.
Oto przed Państwa oczami toczyła się żywa historia. Oto mogli Państwo historię zobaczyć, poczuć i usłyszeć. Tylko w rekonstrukcji historycznej możliwe jest wydanie komendy: koniec, martwi mogą ożyć. Dziękujemy rekonstruktorom. Dziękujemy za zaangażowanie. Rekonstruktorzy za chwilę przygotują się do defilady, a ja w imieniu wszystkich uczestników i organizatorów chciałbym bardzo serdecznie podziękować płockiej publiczności za tak wspaniałe przyjęcie, za te tłumy, które dzisiaj obserwowały kawałek historii tej ziemi. Kawałek historii, którą staraliśmy się pokazać żywymi obrazami. Bardzo prosimy, aby Państwo jeszcze pozostali przy barierkach. Za chwilę rekonstruktorzy, którzy brali udział w inscenizacji, przejdą bezpośrednio przed Państwem w defiladzie.